Dzień dobry, Szymon Moszny, kłaniam się, a ze mną jest Kacper Bąkiewicz, zawodnik sportów sylwetkowych. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się najlepszymi tipami, które możecie stosować, rozwijając mięśnie najszersze grzbietu. Ćwiczeń jest bardzo dużo, ale dzisiaj razem z Kacprem pokażemy Wam kilka patentów, które możecie zastosować w najpopularniejszych ćwiczeniach, właśnie po to, żeby plecy rosły Wam lepiej i żeby lepiej czuć trening tej właśnie grupy mięśniowej. Pierwsze ćwiczenie to będzie chyba jedno z absolutnie najpopularniejszych, o ile w ogóle nie najpopularniejsze ćwiczenie na plecy, czyli podciąganie na drążku. Teraz zobaczcie, normalnie kiedy ktoś Wam powie, że macie się podciągać, najczęściej powie Wam, że macie się podciągać nachwytem, prawda? Kiedyś było tak, że się podciągali wszyscy podchwytem, potem zrobiła się moda na nachwyt i ta moda sobie trwa. Ale okazuje się, że dla samego mięśnia najszerszego grzbietu jest pewna drobna różnica, która sprawia, że być może okazuje się, że lepiej jest podciągać się właśnie podchwytem. Już mówię, o co chodzi. Jeśli spojrzycie sobie na funkcję, jaką wykonuje mięsień najszerszy grzbietu, robi on kilka ruchów. Pierwszym ruchem jest, jest opuszczanie uniesionego ramienia, czyli z tej pozycji kieruje ramię do tej pozycji lub, patrząc z boku, z tej pozycji do tej pozycji. Natomiast mięsień najszerszy grzbietu wykonuje jeszcze jedną funkcję, mianowicie wykonuje częściowo rotację wewnętrzną. I właśnie ta rotacja wewnętrzna jest kluczem. Jeśli wykonujecie podciągania nachwytem, to ramię jest niejako, patrząc na pracę mięśnia najszerszego grzbietu, w lekkiej rotacji wewnętrznej. Ale jeśli złapiecie się podchwytem, to w tym momencie ustawi się minimalnie bardziej w rotacji zewnętrznej względem pozycji zerowej. W związku z czym możecie nawet przeprowadzić sobie taki test. Jeśli złapiecie się drążka i zrobicie zwis, o wiele łatwiej będzie Wam zrobić zwis w tej pozycji, niż trzymając się w tej pozycji. Tym bardziej, jeśli będziecie mieć jakiekolwiek ograniczenie ruchomości, w tej pozycji będzie Wam po prostu trudniej. W związku z czym, jeśli złapiecie się podchwytem i wykonacie pełne opuszczenie ciała, okaże się, że poczujecie nawet nadmierne napięcie, a może nawet i rozciąganie właśnie tej części najszerszego grzbietu, która jest odpowiedzialna za rotację. Kacper. Drążek, ok. Możesz nawet minimalnie bliżej złapać. Właśnie. Ok. Brzuch spięty. Wykonujesz podciągnięcie się w pełnym zakresie do góry. Tak, zatrzymaj. Brzuch spięty i powoli wracasz, opuszczasz się w pełnym zakresie, tak żeby rozciągnąć mięśnie najszersze grzbietu. I góra. Hops. Tak i w dół. Ok. I teraz tak. To podciąganie na pewno jest łatwiejsze, niż gdybyście wykonywali je nachwytem, w związku z czym, że będzie pracowało więcej bicepsa, a oznacza to też tyle, że będziecie mogli dociążyć swoje ciało, użycie dodatkowego obciążenia zewnętrznego, jeśli okaże się, że samo podciąganie będzie dla Was już łatwe. Następne ćwiczenie, wiosłowanie sztangielką. Kacper, złap sobie sztangielkę. Teraz to ćwiczenie też wcale nie należy do najłatwiejszych.
W normalnych warunkach, kiedy ktoś zaczyna, najczęściej prowadzi ruch w taki sposób, że łokciem ciągnie do góry. No, dawaj, mniej więcej do tej pozycji, ok? I w dół. Taki ruch jest ok, ale można go zrobić o wiele lepiej. W momencie, kiedy ciągniesz łokciem do góry, głównym mięśniem, który pracuje, pomocniczym, jest biceps. On bardzo dużo funkcji mm, przejmuje. Natomiast o wiele lepszym wyjściem będzie prowadzenie ruchu po łuku, tak żeby nie ciągnąć łokciem do góry, tylko żeby ciągnąć dłonią w kierunku biodra. Hops. Właśnie. I wypuszczasz. I w tym momencie o wiele więcej jest zaangażowania w mięśniu najszerszym grzbietu i ten ruch, który się wykonuje, jest bardziej charakterystyczny właśnie dla funkcji tego mięśnia. Kolejnym tipem, który można zrobić, to jest wydłużenie zakresu ruchu, czyli potem jak już przyciągniesz sztangielkę do góry, prowadzisz ruch w dół, wypuszczasz w pełnym zakresie, rozciągasz najszerszy w tej części i przyciągasz z powrotem. To jest taka metoda, która sprawi, że więcej mięśnia znowu będzie zaangażowane, będzie pracował w większym rozciągnięciu, w związku z czym będzie też mocniej tutaj zaangażowany. Kolejne, jedno z najbardziej uniwersalnych ćwiczeń na plecy to jest ściąganie drążka wyciągu górnego, ale ściąganie V-bara. I teraz w normalnych warunkach najczęściej to ćwiczenie robione jest tak, że po prostu przyciąga ktoś tego V-bara jakkolwiek chce. I to jest ok. Ale można zastosować taki tip, taki patent, że jeśli chcesz bardziej zaangażować dolne przyczepy najszerszego, wtedy ciągniesz palcami od siebie w tym kierunku V-bara, zostawiasz takie ustawienie i dopiero teraz ściągasz dół, cały czas prowadząc ruch niejako od palca i góra. I w takim momencie ten ruch jest prowadzony tak, że palec chodzi w dół, napięcie się przenosi tą częścią ciała i zwiększa się zaangażowanie właśnie dolnych przyczepów um, najszerszego grzbietu, dzięki czemu plecy robią się bardziej fałkę i bardziej wycina się tutaj hmm, talia od pleców. Następnym patentem, który można zrobić, to jest wykorzystanie ławki jako narzędzia, które da Ci maksymalną izolację e, napięcia mięśni najszerszych grzbietu, ale i pozwoli Ci na wydłużenie ruchu w pełnym zakresie, nie obciążając przy tym za bardzo kręgosłupa lędźwiowego. Teraz złap sobie sztangielki, trzymasz je neutralnie i teraz łokcie prowadzisz bliziutko ciała, przyciągasz łokcie do góry, maksymalnie skracasz tutaj najszerszy grzbietu, wypuszczasz ramię do przodu. Okay? Rozciągasz w pełnym zakresie, góra, tak, i wypuszczasz sztangielki w dół. Dzięki zastosowaniu ławki jesteście w stanie skrócić maksymalnie najszersze. I co teraz można zrobić jeszcze dodatkowego? Jeśli chcesz, żeby to było cięższe, przyciągnij dwie sztangielki do góry, hops, zatrzymujesz ramię w tym miejscu, wypuszczasz tylko jedno ramię do, w dół, tak, tutaj cały czas trzymasz i lecisz do góry.
Teraz ta ręka zostaje, tą pracujesz. To ćwiczenie teraz nagle staje się dwieście procent cięższe, bo oprócz wykonywania tylko ruchów koncentrycznych i ekscentrycznych, tutaj zatrzymujesz napięcie, zatrzymujesz ruch w izometrii, dzięki czemu najszerszy pracuje o wiele mocniej w stosunku do wyjściowej wersji tego ćwiczenia. To jest kilka patentów, które wykorzystujemy do intensyfikacji treningu mięśni najszerszych grzbietu. A jeśli są inne grupy, które chcielibyście, żebyśmy mówili dla Was, albo chcecie zobaczyć jeszcze inne patenty, albo inne ćwiczenia, piszcie w komentarzach, co to za ćwiczenia. Tym samym zapraszamy Was do naszej grupy na Facebooku, Naczelni Spięci, gdzie bywamy razem z Kacprem i odpowiadamy też na pytania, które nam zadajecie. Że jeśli ten materiał Wam się podobał, łapki w górę, subskrybujcie kanał, żeby dostawać powiadomienia o nowych filmach, a my zapraszamy Was serdecznie do następnych filmów.